Cześć, to jest podcast Celna Sprzedaż, a ja nazywam się Paweł Muzyczyszyn i po tej stronie mikrofonu zapraszam Ciebie do słuchania materiałów poświęconych sprzedaży i zarządzaniu sprzedażą. To, co tu wysłuchasz, to efekt moich doświadczeń w pracy handlowca, konsultanta oraz trenera, a także olbrzymiej wiedzy i doświadczeń moich gości, którzy współtworzą ze mną ten podcast. Jeśli jesteś handlowcem, menedżerem sprzedaży, przedsiębiorcą lub na co dzień pracujesz w obszarach sprzedażowych, to gdziekolwiek teraz jesteś i cokolwiek robisz, przygotuj notes, długopis, skoncentruj się i pamiętaj o jednej kluczowej sprawie. To jest Twój czas na własny rozwój. Miło mi Ciebie tu gościć, zapraszam do słuchania oraz kontaktu. Paweł Muzyczyszyn.
Gdy odwiedzasz firmę czy jakiś sklep, spotykasz na swojej drodze różne osoby tam pracujące. Do firmy wpuszcza ciebie portier. Na recepcji powita ciebie pani tam pracująca. Idąc korytarzami firmy, mijasz osoby z personelu sprzątającego, magazynierów, logistyków, handlowców, czasami pracowników administracyjnych. Z częścią z nich wymieniasz tak zwane znaki rozpoznania w postaci powitania, uśmiechu czy też krótkiej rozmowy. I wszystkie te elementy układają się w całość, tworząc coś takiego jak część kultury tej organizacji, którą notabene ty poznajesz. Jednak za tym poznaniem kryje się jeszcze jeden element. Ci wszyscy ludzie sprzedają w imieniu firmy, w której pracują. Świadomie lub nieświadomie, bo część z nich może być tak zwanymi antysprzedawcami, których nieodpowiednie zachowanie może zarzutować na Twoją perspektywę jako klienta, w tym na Twoją ostateczną decyzję zakupową. A czy Ty, jako szef sprzedaży, czy też handlowiec, a może właściciel firmy, zastanawiałaś się, czy też zastanawiałeś się, jak to wygląda u Ciebie w organizacji? I o tym będzie dzisiejszy 36. odcinek podcastu Celna Sprzedaż. Z tygodniowym opóźnieniem, ale niestety choroba nie wybiera i aby można było w ogóle słuchać tego odcinka, ta przerwa była konieczna. Każda firma, która dąży do rozwoju, w pewnym momencie swojego funkcjonowania orientuje się, że sprzedaż to coś więcej niż tylko działania działu handlowego. Niestety, zanim do tego dojdzie, wiele organizacji przeżywa kryzys wynikający z niezrozumienia tego faktu.
I dlatego też dochodzi do eskalacji nieporozumień we współpracy pomiędzy pracownikami poszczególnych działów. I tak się dzieje, że niestety niespodziewanie ilość tych sytuacji problematycznych narasta i w rozmowach z pracownikami takich firm słyszę często wszystko pod tych handlowców w firmie. Oni są najważniejsi i traktuje się ich jak święte krowy. Natomiast handlowcy, szczególnie ci terenowi czy też mobilni, oceniają pracę osób pracujących w centrali słowami: nic tam nie robią, tylko siedzą na dupskach i pączki jedzą. Niech ruszą z nami w teren, zobaczą, jak to kuźwa jest słodko. Żyją z nas i są jak dupy od srania, żeby nas tu wspierać w naszych działaniach handlowych. I to są zwykle powtarzalne teksty, różnią się jedynie czasem formą. Co jakiś czas jest tak, że te żale pełzające po korytarzach firm nabierają na sile i rozpoczyna się proces eskalacji konfliktu. Wtedy to szefowie działów przybywają na spotkanie na szczycie z nietęgimi notabene minami i szukają na szybko doraźnego sposobu zażegnania konfliktu. Niestety dupa zbita. Tu już ABAP w postaci szkolenia na szybko zorganizowanego lub jakaś integracja absolutnie nie pomogą. Bo nim się wszyscy dobrze zorientują, problem powróci i to ze zdwojoną siłą. I przyczyn takich sytuacji jest wiele. Co ciekawe, bardzo często problem zaczyna się już podczas samej rekrutacji. Ludzie są rekrutowani według różnych kryteriów, ale zbyt często sama rekrutacja ogranicza się właśnie do sprawdzenia kandydata, a nie omówienia z nim tego, czego się od niego oczekuje w takich kontekstach jak postawa czy też wartości. Zbyt rzadko mówi się pracownikom innych działów niż handlowe oczywiście, że odpowiadają również za sprzedaż. Dla przykładu, takie hasło: dbanie o wizerunek firmy dla każdego pracownika będzie znaczyło zupełnie coś innego. Jednak już sprecyzowanie tego hasła słowami traktuj każdą spotkaną osobę w firmie jak tego, co płaci ci pensję, a więc uśmiechnij się, ukłoń, jest swego rodzaju dookreśleniem tych oczekiwań. I oczywiście w bardzo minimalnym zakresie, ale jednak. Można to zrobić oczywiście w formie krótkiej listy dobrych praktyk czy tego rodzaju działań, bo w firmie za sprzedaż nie odpowiadają tylko handlowcy. Chcę to bardzo mocno podkreślić.
W organizacji sprzedaje portier, witając przyjaźnie klientów, którzy przyjeżdżają do firmy, pani w stołówce, gdzie przychodzą czasem również klienci coś zjeść, pani w sekretariacie firmowym, gdzie przychodzą ludzie z najróżniejszymi sprawami i warto być miłym, aby nie być najważniejszym. Mogą to być osoby z personelu sprzątającego, które gdy idzie klient, również jego zauważą i się ukłonią. Jako przykład może posłużyć tu moja osobista historia, gdzie podczas szkolenia przyszła pani z personelu sprzątającego i mówi do mnie, że już mam kończyć szkolenie, bo ona po prostu chce posprzątać i już iść do domu. Jakby trochę zapomniała, kto w sumie jej płaci. I ja szanuję to, że ta pani chciała wrócić do dzieci, do domu, ale no niestety pracuje w firmie, w której szkolenia trwają dość długo i jakby są nadrzędnym działaniem dla organizacji niż po prostu posprzątanie tej sali. Ewidentnie spotkałem się tutaj z niezrozumieniem tej sytuacji i czasami w firmach rzeczywiście tak bywa. Te czasem drobne gesty budują nie tylko wizerunek firmy, ale też często decydują o samopoczuciu klienta w danej firmie i przybliżają go do decyzji zakupowych. Bo dla klientów to, jak z nami się czują poza ceną, jest jednym z głównych kryteriów zakupowych. Warto o tym pamiętać z perspektywy edukowania tych osób, które w firmie pracują na bardzo zróżnicowanych stanowiskach. Ta edukacja powinna mieć już miejsce na etapie rekrutacji oraz w ostateczności w okresie wdrożeniowym, kiedy to następuje proces onboardingu pracownika do działań i jest jeszcze mocno podatny na chłonięcie tak zwanych dobrych praktyk. Jest takie powiedzenie, że handlowcy przynoszą do firmy pieniądze, które wydają inne działy. Uproszczone traktowanie tego hasła powoduje, że w handlowcach wzmacnia się przekonanie o ich wyjątkowości, wręcz czasem boskości na poziomie homeryckich Achillesów. Niestety uważam, że takie podejście szefów sprzedaży powoduje bardzo dużo złego. Przede wszystkim buduje już postawę przewagi w porównaniu z innymi pracownikami, a po drugie spacza charakter współpracy. To tylko taka część prawdy, że firma żyje z działań handlowych, bo po drugiej stronie medalu jest bardzo wyraźnie wygrawerowane hasło. Handlowcy mogą działać dzięki pracownikom innych działów. Jest to więc system naczyń powiązanych, wzajemnie się wspierających.
I w przypadku sprzedaży takim pierwszym działem bardzo współpracującym z działem handlowym jest logistyka. Bo logistyka jest silnym narzędziem wspierającym działania handlowców. To dzięki niej produkty trafiają do klienta w odpowiednim, zakontraktowanym czasie. Czasami jednak nie zawsze uda się zorganizować wszystko na czas. Przyczyny mogą być tutaj różnorakie i zależą przede wszystkim od specyfiki branży. To m.in. Minima logistyczne, optymalizacja tras, zgody formalne, skarbowe, cłowe mają wpływ na to, jak ostatecznie wygląda czas dostarczenia przesyłek. Pytamy więc, gdzie jest faktyczna przyczyna narastającego konfliktu pomiędzy sprzedażą a logistyką? I odpowiedź kryje się w komunikacji w zasobach, a właściwie ich braku. Bo jeśli coś się dzieje po którejś ze stron, koniecznie trzeba o tym informować. Im szybciej handlowiec dostanie informację, tym skuteczniej i mniej emocjonalnie może zareagować u swojego klienta. Inna perspektywa to działania handlowców, którzy niejednokrotnie chcą wymusić na logistyce szybsze działania, nie licząc się z ich procedurami, bo przecież sytuacja jest wyjątkowa. Tyle, że jeśli te wyjątkowości powtarzają się, to mamy do czynienia z tworzącym się standardem utrudniającym pracę logistyce. I aby takie sytuacje wyeliminować do absolutnego minimum, potrzebne są regularne spotkania szefów czy też przedstawicieli obu działów. Po prostu w celu zbudowania jakichś narzędzi usprawniających funkcjonowanie tzw. wąskich gardeł. Przy regularnej pracy nad bieżącymi trudnościami wiele z nich po prostu można wyeliminować, bo przecież to czasem pracownik logistyki w porozumieniu z handlowcem może zadzwonić do klienta i mu wytłumaczyć trudności związane z transportem, co bez wątpienia wpłynie pozytywnie na klienta, który zauważy przede wszystkim, że poza handlowcem każdy dba o jak najlepsze rozwiązanie trudności. To również jest generowanie przez logistykę tak zwanej skuteczności handlowej. Drugim obok logistyki działem, który bardzo silnie wpływa na sprzedaż, jest marketing. I mówi się, że współcześnie marketing i sprzedaż to jedność. I faktycznie coś w tym jest, bo właściwie oba te działy bez siebie we współczesnych czasach nie mogą funkcjonować, nie mogą istnieć, a już na pewno nie będą efektywne. Stąd też rola marketingu w sprzedaży jest olbrzymia.
Jednocześnie przyglądając się organizacjom, zaryzykuję tezę, że chyba nie ma dwóch tak zwaśnionych ze sobą działów w firmie jak właśnie marketing i sprzedaż. Handlowcy mobilni mówią, że marketing poza siedzeniem w biurze i jedzeniem pączków nic nie robi. Marketing zaś często twierdzi, że handlowcy z nimi nie współpracują i nie dostarczają im kluczowych informacji od klientów. Takich informacji, które mogłyby posłużyć jako materiał do generowania akcji wspierających sprzedaż. Odnoszę czasem wrażenie, jakby oba działy grały do dwóch różnych bramek. I oczywiście, podobnie jak w logistyce, zabrakło tu współpracy opartej na jasnych zasadach i komunikacji. Częstym powodem jest tu również rozbieżność we współpracy szefów marketingu i sprzedaży. Co ciekawe, problem przestaje być silnie eskalowany, gdy jest wspólny szef obu działów. Jednak często ze względu na specyfikę branży ról tych nie można łączyć w jedną osobę. I wówczas wymaga to zorganizowania podstaw współpracy. Takim punktem wyjścia jest tu wspólne zdefiniowanie celów oraz kontrakt dotyczący zasad współpracy. Drugi krok to regularne spotkania nie tylko szefów działów, ale również pracowników, poszczególnych pracowników tych działów. Regularne spotkania oznaczają bieżącą i systematyczną pracę nad pojawiającymi się problemami na etapie, zanim one się jeszcze wyeskalują w wyniku niewiedzy lub złego zrozumienia. Poza tym mocno rekomenduję również pracę projektową zespołów złożonych z przedstawicieli obu działów. Tego rodzaju działania nie tylko dają wymierne rezultaty, ale również zacieśniają współpracę pomiędzy pracownikami tych działów, co w przyszłości wpłynie na efektywność podejmowanych działań. Tego rodzaju działania powodują, że de facto marketing staje się sojusznikiem w sprzedaży, a wręcz jej integralną częścią. Mamy więc logistykę, mamy marketing, pora więc na biuro obsługi klienta. Bo bok to dział nazywany często sercem organizacji. To w nim koncentrują się działania wchodzące i wychodzące z organizacji. To tu trafiają reklamacje, to tu następuje dosprzedaż i to właśnie w tym dziale pracownicy mają największy kontakt z klientami, bez względu czy mówimy tutaj o sektorze B2B czy też B2C.
Wspomniane reklamacje to jest taki element pracy z klientem, a więc jest to okazja do budowania profesjonalnego modelu pracy z naszymi klientami. Do tego dochodzi również sprawczość na to, jak sprawa jest załatwiana, ale nie załatwiona. To chcę mocno podkreślić. Bo mówi się, że reklamacja to okazja handlowa. Tego rodzaju stwierdzenie może budzić oczywiście kontrowersje. Spotykam się z nimi często na sali szkoleniowej. Jednak nie da się ukryć, że właściwe podejście w duchu win-win może wbrew pozorom wpłynąć na poczucie bezpieczeństwa klienta. Stąd tak ważna jest profesjonalizacja tego obszaru poprzez nie tylko procedury i regulaminy, ale przede wszystkim przez regularny, dający klientowi poczucie bezpieczeństwa proces kontaktu z nim. Sam jako klient wiem, że dla mnie najbardziej irytujący jest brak kontaktu. Mniej więcej przed świętami Bożego Narodzenia tego roku stwierdziłem, że wymienię w swojej pracowni meble. Wszystko przebiegało sprawnie, aż do momentu, kiedy okazało się, że meble przyjechały bez akcesoriów pozwalających je zainstalować. No więc oczywiście drogą reklamacji zgłosiłem tą informację do firmy sprzedającej te meble. Niestety ostatecznie sprawa zakończyła się po prawie miesiącu. I co było najbardziej irytujące? Brak kontaktu ze strony tej firmy. Od momentu, kiedy pojawiła się tylko informacja, że przyjęto reklamację, to była oczywiście informacja automatyczna, zabrakło mi takiego kontaktu, dlatego że ja po prostu nie byłem w stanie przewidzieć, kiedy, co, jak się dzieje. Nie ukrywam, że poziom irytacji sięgnął zenitu i na dzień dzisiejszy nie polecę absolutnie tej firmy, mimo że jej tutaj z nazwy nie chcę ze względów etycznych wymienić. Drugim bardzo istotnym obszarem sprzedażowym biura obsługi klienta jest częsty kontakt z klientem, zarówno kanałem telefonicznym i mailowym. Tworzy to fantastyczne okazje do sprzedażowe. Można tu realizować sprzedaż krzyżową, sprzedaż komplementarną, bo to głównie te procesy możliwe są do wdrażania podczas takich kontaktów. Siła do sprzedaży w wielu branżach jest tak duża, że mówi się, że jest to główny element sprzedaży XXI wieku. Dlatego też rozważ, na ile tą dosprzedaż można na poziomie biura obsługi klienta wdrożyć u Ciebie w organizacji.
Trzecim obszarem działań handlowych biura obsługi klienta jest sprzedaż w tych momentach miesiąca, kiedy trzeba osiągnąć konkretny wynik. To wówczas pracownicy biura mogą kontaktować z klientami, aby generować telefony sprzedażowe. Często jest tak, że tam, gdzie nie jeżdżą handlowcy ze względu na po prostu ekonomię, czyli krótko mówiąc, gdzie cena wydatku na paliwo jest niewspółmierna do uzyskanej marży na sprzedaży, to w tych momentach dotrą tam bardzo szybko pracownicy biura obsługi klienta z telefonem handlowym, zbierając potrzebne zamówienie. W krótkim czasie może to generować bardzo konkretne wyniki sprzedażowe. Jednak wymaga to bardzo mądrego zorganizowania w zakresie ekonomii współpracy pomiędzy pracownikami działu handlowego a pracownikami biura obsługi klienta. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim zależeć Ci powinno na uniknięciu zarzutu podkradania klientów. Gdy mądrze ustawisz te procesy, to też będziesz mógł czy mogła zyskać narzędzie motywacji finansowej do tego rodzaju działań w poszczególnych działach. Przemyśl to, dlatego że biuro obsługi klienta, mając tyle kontaktu z klientem, może naprawdę generować mnóstwo działań prosprzedażowych i proklienckich. I tak tym sposobem, mając omówioną logistykę, marketing, biuro obsługi klienta, pora na czwarty dział, który ma wpływ na sprzedaż. Jest to dział prawny i windykacja. Bo są branże, w których handlowcy działający sprzedażowo muszą otrzymać tak zwane zielone światło na realizowane transakcje od działu prawnego. Nazwijmy to w uproszczeniu, używając nomenklatury bankowej, scoring. Bo to na podstawie scoringu udzielany jest tak zwany kredyt kupiecki, czyli krótko mówiąc odroczony termin płatności za zakupiony towar. Sytuacja jest o tyle skomplikowana, że handlowcy mają takie poczucie, że na spotkanie z klientem robią wszystko, aby sprzedać, a potem proces jest w cudzysłowie zamykany przez dział prawny, bo tam ktoś na coś gdzieś nie wyraził zgody. Z punktu widzenia handlowca Ten ma prawo mieć poczucie, że się napracował, a sama firma go zablokowała w realizacji planu sprzedażowego. Więc zasadą lustra odbija on swoją frustrę i całą złość handlową w kierunku pracowników działu prawnego. Pracownicy działu prawnego słuchają tych pretensji i włącza im się, co jest naturalny, mechanizm obronny i nie wchodząc w dyskusję, uzasadniają swoją decyzję hasłem: to jest ostateczna decyzja i nie będę z tobą o tym już dłużej dyskutować. Powtarzające się takie sytuacje generują rosnącą złość, bezsilność, frustrację i uprzedzenia. Obiektywnie patrząc, każda ze stron w sumie ma swoją rację, ale konflikt pomiędzy tymi stronami odbija się w ostateczności na klientach. Dlatego też na bazie własnych obserwacji uważam, że takim punktem wyjścia jest organizowanie wspólnych warsztatów facylitacyjnych, mających na celu uświadomienie perspektyw każdej ze stron oraz wypracowanie rozwiązań mających na celu szukanie optymalnych rozwiązań dla klientów. I jako przykład niech posłuży nam inflacja, gdzie wzrost cen przełożył się na to, że za te same pieniądze klient kupuje de facto mniej towaru niż wcześniej. I taka sytuacja wymaga natychmiastowej współpracy obu działów, aby wypracować optymalne i transparentne stanowisko obu stron. Bo każdy świadomy handlowiec przecież chce wiedzieć, jakie działania według jakich zasad ma podjąć, aby realizować sprzedaż. I czasami też, oprócz edukowania handlowców w obszarach prawnych, dobre efekty daje taki support handlowców przez pracowników działu handlowego, którzy bezpośrednio zadzwonią do klienta, wyjaśnią mu co trzeba oraz pomogą przejść procedury związane chociażby z wypełnianiem dużej ilości zgód, na przykład w sprawie wypłacalności. Wspólne warsztaty, spotkania facylitacyjne oraz tego rodzaju kontakt z klientem pozwala na usprawnienie sprzedaży, tym samym powodując, że dział prawny staje się również działem prosprzedażowym. Mamy więc logistykę, marketing, biuro obsługi klienta, dział prawny i windykację. No to pora na jeden z ciekawszych działów, na serwis. Bo jest takie powiedzenie, że dział handlowy sprzedaje pierwszy raz, ale drugi raz sprzedaje serwis oraz dział części zamiennych. W zależności od branży czasem serwis jest połączony z działem części zamiennych, czasem nie. Ja na nasze potrzeby będę mówił hasłem serwis, określając oba działy równocześnie. I Też chcę zauważyć, że jednocześnie nikt tak nie umie zepsuć relacji z klientem jak serwisant, który potrafi do klienta powiedzieć: ależ pan sobie gówno kupił. Było kupić XYZ, dziś pan by z tym nie miał kłopotu. Niestety nie jest to przykład wymyślony, a jedna z sytuacji, których sam byłem świadkiem i to nie jeden raz. Dlatego tak bardzo istotne jest przygotowanie serwisantów w zakresie profesjonalnej pracy z klientami. Bo to oni przy odpowiednim podejściu, zbudowaniu swojego autorytetu oraz wsparciu klienta mogą realizować sprzedaż dodatkową i mogą wpływać na decyzję tak zwanego powrotu zakupowego klienta. Jednocześnie to często cała złość klientów za jakiś problem związany z wezwaniem serwisu kumuluje się na tym naszym biednym serwisancie, który musi nie tylko uniknąć sprowokowania siebie, ale jeszcze niejednokrotnie umiejętnie bronić swojej organizacji. I jest to trudne zadanie, dlatego też świadome firmy dają bardzo duże wsparcie serwisantom, szkoląc ich w radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami. Bo każde profesjonalne zachowanie serwisantów jest proklienckie, jest prosprzedażowe. I to jest kluczowe. Dlatego tak istotne jest położenie w Twojej organizacji nacisku na ten dział. Zostawiam Ciebie z przemyśleniem tego aspektu. Jeżeli masz u siebie serwis, sprawdź dokładnie to, na ile rzeczywiście działania serwisantów są proklienckie i prosprzedażowe. No i cóż, pora na magazyn. Bo magazyn to jest takie miejsce, w którym też działania prosprzedażowe a już proklienckie w ogóle można realizować. Bo to po stronie magazynu jest często ostatni kontakt klienta z procesem zakupowym. Profesjonalni magazynierzy, wydając towar, dbają o jakość kontaktu z klientem, a jeżeli nie mają tego kontaktu z klientem, to dbają o jakość pakowanego towaru. To oni mogą w momencie kontaktu z klientem zrobić na nim tak zwane ostatnie pozytywne wrażenie. Kiedyś w jednej z firm widziałem, jak magazynierzy pakujący towar pisali na karteczkach jakieś miłe zdanie do klienta i wkładali do paczek razem z towarem. Przełożyło się to na to, że potem klienci pisali o tym do firmy, zostawiając na profilu organizacji miłe komentarze. I to też było działanie prosprzedażowe. Dlatego też firmy inwestują w szkolenia pracowników magazynowych nie tylko w zakresie tak zwanych szkoleń branżowych, ale również tych miękkich, rozwijających kompetencje pracy z klientami.
I to tyle. Zrobiliśmy przegląd sobie wszystkich działań, jakie można w organizacji podejmować, a więc powiedzieliśmy sobie o marketingu, logistyce, biurze obsługi klienta, dziale prawnym, serwisie, dziale części zamiennych, magazynie. Świadomie w ten proces omawiania tych działań prosprzedażowych nie włączyłem jeszcze produkcji, dlatego że współpracy produkcji i sprzedaży chcę poświęcić oddzielny odcinek tego podcastu. I jak widać, na bazie tego, co zostało powiedziane w tym odcinku, współpraca na rzecz klienta pomiędzy pracownikami poszczególnych działów jest możliwa. Wymaga jednak bardzo mądrej polityki na poziomie kadry menedżerskiej. Zasady współpracy, regularne spotkania, szkolenia, facylitacje, spotkania integracyjne to są te narzędzia, które służą poprawieniu współpracy na rzecz działań proklienckich. Bo finalnie nam wszystkim pensję płacą po prostu klienci. I o tym nie możemy zapomnieć. A ja ze swojej strony bardzo dziękuję Tobie za wysłuchanie 36. odcinka podcastu Cel na sprzedaż i pozostawiam Ciebie, mam nadzieję, z refleksjami, jak działać bardziej skutecznie i co u Was w firmie można jeszcze polepszyć. Do kolejnego zatem posłuchania. Paweł Muzyczyszyn.